Witajcie serdecznie. Dzisiaj mam dla Was do prezentacji jabłko. By się wydawało bardzo piękne, ładne, smaczne, ale jak w dalszej części programu pokażę, coś z nim jest nie tak. Ja ogólnie zostałem wychowany na jabłkach, ponieważ zawsze pamiętam, jeszcze jak babcia i dziadek żyli, jeździłem do nich, mieli piękne jabłonie, siadaliśmy sobie rodzinką, w ogóle była piękna taka ławeczka, to co spadło, to się jadło bezpośrednio z ziemi, nadwyżkę brało się, gotowało kompot, robiło dżemy i tysiąc innych najróżniejszych przetworów. Dlatego całe życie jadłem te jabłka, wiem, że yy, jabłka <laughs> mają w swoim składzie mnóstwo aktywnych związków. Już tu nie będę mówić o błonniku, który minimalizuje ryzyko raka, nowotworu jelita grubego. Jakbyśmy sięgnęli rysów historycznych, to już w cztery i pół tysięcznym roku przed naszą erą jabłka występowały, więc zobaczcie, jak stary jest ten owoc. W Polsce około tysiąc pięćsetnego roku przed naszą erą, w Biskupinie bodajże pierwsze jabłonie zostały odkryte, więc to jest jabłko naprawdę z, z wielkim historycznym bagażem. I teraz tak, mm, są osoby, dietetycy akurat tu ja, jeżeli chodzi o wytyczne, czyli Z Z, to na to nie patrzę, ale rekomendacja, żeby jeść dwa jabłka dziennie, no to uważam, że to jest spoko, tu są bioflawanoidy, błonnik, bioflawanoidy y, mają to do siebie, że mm, minimalizują ryzyko chorób, y, chorób sercowo-naczyniowych. Mm, pamiętajmy, że te wszystkie związki aktywne są w skórce. I teraz właśnie jak już przy skórce jesteśmy, no to teraz włączę Wam filmik, który zrobiłem przed chwilą i zobaczcie, co z tym jabłkiem jest nie tak. To jest jabłko kupione w Biedronce. Mi się wydawało, że bardzo ładne, wycackane, świe- świecące. A jak się okazuje, w ogóle ta struktura już mnie troszkę przeraziła, bo, bo tak okazało się, że to jabłko jest takie troszkę lepiące. No i wziąłem nóż, no i zacząłem skrobać i się <laughs> okazało, że te jabłka są woskowane. I teraz nie wiem, ile, czy wosk może jakoś negatywnie wpływać na nasze ciało, ale no sam fakt, że samo to, że rzeczywiście nawet do dwóch, trzech jabłek dziennie powinniśmy jeść, to ta ilość tego <laughs> wosku jedzonego, jeżeli ktoś ma jakiś ulubiony rodzaj jabłek, jakby się okazało, że to są te jabłka woskowane, głośno mogę powiedzieć, to są w Biedronce jabłka kup-, kupione, już tą etykietkę odczepiłem. Oceńcie, co z tym jabłkiem jest nie tak. Ja osobiście bałbym się systematycznie jeść takie jabłka i dlatego pokazuję Wam ten filmik, bo no nie chcę, żeby komuś się stała krzywda. Dlatego kwestia dotycząca wosku na jabłkach troszkę mnie przeraziła. Kończę, nie będę Was zanudzać. Obejrzyjcie sobie do końca ten filmik. Tu jeszcze wstawię kilka zdjęć i Zachęcam do subskrypcji. Dzisiaj będzie dalsza część yy, odcinka dotyczącego epidemii otyłości w formie podcastu. Właśnie kończę ten film i siadam nagrywać. Jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, jak nie w dół. Udostępniajcie, komentujcie. Bądźcie zdrowi, dużo trenujcie. Trzymajcie się, do usłyszenia.